Drodzy rolnicy, ogrodnicy, działkowicze, dostojni goście. To dla nas ogromny zaszczyt świętować dzisiaj wspólnie z Wami święto plonów w najstarszej raciborskiej dzielnicy na Starej Wsi. Przed chwilą otrzymałem z rąk starostów dożynek pachnący, wspaniały bochen chleba wypieczony z tegorocznego ziarna, które wzrosło i dojrzewało na naszej żyznej raciborskiej ziemi. Dziękuję bardzo za ten wymowny dar. Zboże i wypieczony z niego chleb jest wynikiem współdziałania Stwórcy i człowieka. Jest to wyobrażenie waszego trudu, drodzy rolnicy. Przepiękna polska tradycja nakazuje dzielić się chlebem. Ten gest jest wyrazem braterstwa i przyjaźni i chęci przyjścia z pomocą drugiemu człowiekowi. Ja również chcę podzielić ten chleb wszystkim raciborzanom i gościom. Będę się starał dzielić ten chleb sprawiedliwie. Niech chleba nigdy i nikomu w regionie, w naszej ojczyźnie i w naszym kochanym Raciborzu. Witam bardzo serdecznie.